Start. Dobra, e, dzień dobry, witam was e, w następnym odcinku oraz pierwszym z Among Us e, z taką jakby małą ekipką. Jest ze mną Midas
Siemka.
i Help, inaczej już zapomniałem, jak? No powiedz, przywitaj się.
Miętka.
Mientka, o, dokładnie. Czego się tutaj, czego się tutaj Mientka nie nazwałaś?
Dzień dobry. Bo nie.
Okej.
O,
Ja mam tego skina różowego z bananem, bo mm, różowy <clears throat> tak jak skin w Minecrafcie tego dziecioka, a banan to jest tak jakby włosy, nie? Bo tu jako taku, takich żółtych rozczochranych włosów nie ma.
to pamiętaj, musimy poczekać na ludzi. O, już wbił
No.
O nie!
ktoś.
O nie, Purple Guy!
F NAF! F NAF!
E.
No i F NAF się włącza.
Dobra. Dobra, jest, jest. Czekajcie, może ja trochę po ustawieniach coś pogrzebię trochę.
Dobra, rób ustawienia.
No właśnie,
O, gdzie teraz tylko poczekać ten start i... Bo zawsze...
coś trzeba poustawiać jakoś fajne.
Zawsze tak jest, że jak się tworzy własne serwery, to na początku chwilę nie chcą wbijać, tam minutka i wbijają. A mam, miejmy nadzieję, że teraz szybciej. O, jest piąta osoba. Im więcej, im więcej osób, tym szybciej wbijają.
O.
Hmm, jeszcze trochę cooldowna zmniejszę, żeby było.
Mm, jak będzie, jak, jak będzie start, bo oni są na moim Discordzie, to po prostu się wyciszy, nie? Czekaj.
No ja się wyciszę u siebie.
Czekaj.
Mógłbym sobie przycisk zbindować, ale nie chce mi się.
O, wycisz. I tutaj od Mateusza też wyciszę. Bo mam <clears throat> przechwytywanie ekranu, bo e, ten, bo jak chciałem gry, to jakoś nie działało. No nie, Purple Guy.
O nie!
Dobra, wszedł. Dobra, jeszcze parę osób. O, dobra.
O, wrócił!
O, wrócił.
Wrócił.
Pewnie go wywaliło czy coś.
O, no.
I dobra, ja sobie zaraz, jak zaczniemy
O.
Bibi.
gierkę, to ja wyciszę od razu mikrofon.
Dobra, to ja to... <clears throat> Olipka też was wyciszę. Start, czekaj ta.
No tam wyciszyć nas to nie musisz, bo my się sami wyciszymy, wyłączymy sobie tylko mikrofon.
Ale i tak.
Hmm.
Dobra, no to jeszcze dwie osoby i startujemy. Nawet chyba już, dobra, już możemy
Dobra, startuj. Mo- możesz już startować.
Ale ktoś ma nick?
startować. No to, no to ja się, o, dziesięć osób, dobra.
Mm. Dobra, to wyciszam was.
Dobra, ja się wyciszę sam też.
Ale i tak. Dobra. Oni są wyciszeni. A ja, czekaj, ja, ale ja nie jestem wyciszony. X D. Yy, lol. Wycisz. Fuck, tu. Dobra, to trzeba robić misję. Pewnie domyślam się, że wiecie, co to jest w tym Fall Guysach. Z, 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 ostatnio popularna gra. Są te... Jest impost. To jest tak jak w Minecrafcie, w tym... O, już skomsa, bo to jest...
Jest tak jak w Minecrafcie ten Murder Mystery, tylko tutaj ten e, morderca jako impostor ma czas jakby ten e, kill cooldowna, czyli że po jakimś czasie. O, dobra, trzeba ich odciszyć. E,
Ty, ja podejrzewam y, chłopa o niku Didi, y, bo strasznie dziwnie się zachowywał. Chodził za mną, ani jednego taska nie zrobił. Krok w krok za mną szedł. Kiedy ja się, kiedy ja spotkam jakiegoś innego typa, on poszedł gdzie indziej gdzie, y, niż my, zamiast z nami chodzić, tak jak na początku.
no to, ale nie musisz z wami chodzić, nie? To jest legalne.
No tak, ale pomyśl sobie to, że on chodził jakbym sam, chodził krok w krok ze mną, nie odstąpiał mnie ani na chwilę i, od ra- i kiedy od razu spotkałem od razu
Dobra, ja tam daję na Didi, bo... Ja tam daję na Didi, bo on też tam kogoś oskarżył bez argumentu, nie? Więc no. Powie powiedzmy, że ci ufam. Co akurat tobie najmniej można.
Hmm.
<laughs>
No tak, bo ja zawsze taki.
No.
No i dobra, jesteśmy ukatrupieni.
Didi skip, czyli skip.
O.
Dobra, wyciszam się.
A właśnie. Dobra, ty Natalka też się wycisz, bo nie mam czasu tak wyciszać każdego. Dobra. Dobra, jesteśmy wyciszeni. Trzeba robić taski. O, tu mam taska. To jest tak jak w Murder Mystery, tylko tutaj yy, też ci mm, niewinni y, mają taski. Jak wszyscy wykonają wszystkie taski, y, to y, impostor przegrywa, nie? I tutaj jest y, wszyscy, ten wszy, y, wszy, postęp wszystkich tasków, o tak mogę to nazwać. Taka bardzo sympatyczna gra. Pokazałem ją raz kuzynowi, jak wy tu mówicie, ku, kusynowi i się uzależnił. Przynajmniej nie wiem jak teraz, ale tam przez pierwsze dwa dni był uzależniony od tej gry. O, tutaj jest nasza trójka. O, cholipka, wyszłem. Ja jak zawsze gram, bo można też sobie podejrzewać ten i tak dalej, kto jest tym impostorem. Ale ja osobiście <clears throat> najpierw robię misję i potem się dopiero zastanawiam, kto jest impostorem. Jak zginę, to zginę. Moim pierwotnym celem jest zawsze wykonanie misji. Jak wszyscy wykonają, to impostor przegrywa. Nawet nie wiem, nikt nikogo nie zreportował. Więc na razie jest git.
Jakby co, impostor może przychodzić y, sabotować, może przychodzić wsz- y, wszystko? Nie, jeszcze jest jedno. Może o właśnie sabotować, y, są różne, różne typy sabotażu. Tutaj wyłączył światło, ale już naprawili. Y, <clears throat> może wychodzić przez wentylację, na tej mapie to są dziury, ale tylko y, impostor może to robić, więc jak zobaczy się, że ktoś wchodzi, to jest impostorem. Mm. Co jeszcze? Nie wiem. Ale to jest moja ostatnia misja. Dobra, światła. Gościu chyba lubi... <clears throat> Gościu chyba lubi się bawić ze światłami. Gdzie się je naprawia? Serio tam? Purple guy and help. Tu są. Czekaj, gdzie się je wchodzi? A tu się wchodzi, dobra. O, ciało! To raczej nie purple... Dobra.
Um.
Y, to raczej nie purple guy, bo był ze mną. Odcisz mikrofon, Midas.
Ja nie żyję!
<laughs> Ja też szłam do światła.
Aha. Aha, no to... No to wyłącz mikrofon. <laughs> Dobra. Mm. Y, no i ja widziałem też Helpa i Purple Guy'a tu. Więc y, no jest, więc ty i Purple Guy jesteście czyści. Mikołaja przychodził obok, a Kus, no nie wiem. Czy nie, bo Didi nie żyje.
Też nie. Nieraz go widziałam, gdzieś chodzi.
Ej, bo Didi nie żyje, a oskarżał Mikołaja. Więc to może być Mikołaj faktycznie.
Mm.
I on i nie chce dawać na siebie podejrzeń, więc daje skip, tak jak y, przeciętnie każdy impostor, nie? Dobra, ja dałem na niego. No jeszcze Kus. O, jest.
Pamiętajcie pisać na czacie.
Dobra, skip it. Dobra, y, owszem, można pisać. Ale no, czekaj. Aha, dobra, nieważne. Można pisać, ale jest... No dobra, już nieważne. Y, dobra, ale wa- wam mogę powiedzieć. Mm, można pisać, ale tak jakby nie mam argumentów, nie? To są tylko moje podejrzenia, więc no nie za bardzo, bo zaraz będą mnie podejrzewać, taka ta gra jest. Dobra, jest światło. Czyli Discord wyciszony? Wyciszonym.
Więc teraz... Dobra, ale to jest, może być dwóch, nie? Mikołaj albo tamten drugi, nie? Bo yy, Purple Guy i, Mie i Mientka i Ala Help byli ze mną, nie? No, Purple Guy mówiłem. Yy, no to, to jest Kus albo Mikołaj, nie?
Security. No.
Bo my byliśmy razem, jak została zamordowana.
Mhm.
Ale mi się zdaje, że to jest Mikołaj. Nie wiem, to jest podejrzenie.
A właśnie ci dwaj, ci dwaj wtedy stali sobie przy drzwiach, właśnie przy drzwiach.
Nie, mu tak, mu tak źle z oczu patrzy, nie?
Były zamknięte.
Ja daję na Mikołaja.
Okej.
A wyszedł.
Dobra, wygraliście.
No, mówiłem, mu tak źle z oczu patrzyć.
Jej.
No to klikajcie play again i kolejna gierka.
No. Mu tak, mu tak źle z oczu patrzeć. Dobra, reklama.
No.
Mu się tak źle z oczu patrzy. Mi się właśnie tak wydawało.
Ja, to ja normalnie sobie taki,
Ej, ale tutaj na komputerze jest tak mały ping. Zawsze na telefonie ma się dwieście, trzysta pingu, tutaj mam pięćdziesiąt.
e, bo, pro, e, bo naprawili to.
Naprawili.
Aha, dobra.
No, na telefonach też już mamy. Ja już mam maksymalnie, maksymalnie ile miałem, to mam siedemdziesiąt jeden pingu.
Hmm. No to git.
Więc naprawili to.
No ale dochodzą ludzie.
Więc nie ma lagów, no chociaż, że jest jedna największa rzecz, która lagi. Jak odpalisz YouTube'a, Among Us, jeszcze sobie, jeszcze sobie na przykład robisz streama coś, czy coś, to już chyba nie wywala.
A właśnie, nie mówiłem. Yy, Mateusz, bo mówiłeś, żebym ten, żebym, żebym pisał na czacie, ale yy, nie miałem jakby argumentów, nie, to by zaraz na mnie dawali.
No trochę tak.
Po prostu to jest moje podejrzenie, nie? Jak jest tylko takie podejrzenie, to yy, po prostu ja tylko mówię, nie? Bo to, to, no takie podejrzenia to zaraz będą mnie wywalać.
No. To ja powiem, to ja sobie normalnie idę, idę i myślę sobie, o, Mikołaj jest tu, na pewno, na pewno nie zginę.
Hmm.
I w pewnym momencie naprawiłem świata i w tym samym momencie zginąłem.
Ale tak zginąłeś.
Takie naprawiam świata, cyk, naprawione, w tym samym dostaję głowę.
Dobra, ja wyciszam się.
Z shotguna.
Ja się wyciszam.
Ja też.
A właśnie, ludzie. Miałem mówić...
Ale jeszcze można poczekać. Pewnie ktoś wyjdzie. Albo...
Dobra, miałem mówić ten, his pewną śmieszną historię. Dobra, znowu crewmate. Mm. To jest jakaś inna mapa, czy nie? Nie mam pojęcia. Ale ten, miałem mówić taką...
Yy, dobra, to czekaj, tam mam Z W. Już. Dobra, yy, wróciłem. Mówiłem po krótkim Z W. Yy, <clears throat> to miałem opowiedzieć taką yy, śmieszną sytuację dla mnie z dzisiaj szkoły, dla was z piątku yy, poprzedniego. Dokładnie w w prawym dolnym rogu, kiedy to nagrywam, więc tu jest git. Mm. Yy, miałem jedną z takich kanapek, znaczy nie, nie kanapek, tylko ten, z takich jedzenie na, do szkoły. Na pewno wyciszony mikrofon. Czekaj, nie wiem, czy aż dla pewności zobaczę, czy mnie słychać. Dobra, słychać mnie. Miałem ten. O. Dobra, to potem.
Dobra, tak, jedna rzecz. Chciałem zgłosić, bo brązowy najbardziej mi śmierdzi, y, ponieważ y, y, brązowy, w pewnym momencie byliśmy w jednym pokoju i on zaczął za mną chodzić i zamknęli się wszystkie drzwi.
Kto? Kto? Kto?
Ja mu uciekłem, zdążyłem, szybko uciekałem i p- w pewnym momencie poszedł sobie on, bo myślał, że ja gdzieś poszłem. W inną stronę ni- on poszedł niż ja, bo myślał, że ja gdzie indziej poszłem. I od razu y, y, no, chciał mnie pewnie zabić.
Ale to jest polski serwer, nie pisz po, po angielsku.
A ja piszę po angielsku tylko, yy, no dlatego, że ja wolę kolory pisać po angielsku.
Dobra, yy, ten. Żeby nie dawali na ciebie, to napiszę, że widziałem to.
Wzajemne. On mi najbardziej śmierdzi. Sobie latałem, on, on sobie szukał pewnie jakichś osób do zabicia, zauważył mnie, od razu zamknął drzwi i chciał mnie zabić. Ale ja ukryłem się w tym, jak, jak jest pod O dwa, tam jest to drzewo, to jest tam te b- tankowanie butli. E, Weszłem tam, on mnie nie zauważył, wyszedł i sobie poszedł.
Właśnie ja teraz miałem robić tę misję.
No, no to ja sobie, właśnie on poszedł, a ja stamtąd wyszłem, zobaczyłem, że drzwi są otwarte i że go nie ma i zacząłem biec pod emergency.
Dobra, na Wicio dają.
O, Wicio leci. Ciekawe, czy to będzie on, bo... Ale on mi najbardziej śmierdzi. On chciał mnie zamknąć i zabić. Na sto procent.
Czego wyłączyłeś ten?
Dobra. Super.
Dobra. Yy, czyli kontynuując, mm, na takie śniadanie drugie do szkoły dostałem chipikao. No a w chipikale są te kółka. To z kolegą y, rzucaliśmy te kółka, nie? Tak, pod, y, żeby były podkręcone. Potem inny kolega, y, tutaj jest ze mną Midas. Chciałem w niego rzucić, bo wcześniej chciał mi zabrać ten, y, te kółko, nie? Chciał mi zabrać, no to chciałem w niego rzucić. No, tak się zdarzyło, że nie trafiłem i trafiłem nad nim. A tam było minimalnie uchylone okno. Kurde, szpara dwa centymetry i żem... I wyleciało. No po prostu wyleciało. To jakiego trzeba mieć niefarta, nie? A potem jeszcze po, le y, po lekcjach poszliśmy po te kółko z, y, z tego, y, z Midasem. No fuck.
Dobra, gdzie było ciało?
Y, nie chcę nic mówić, Midas, ale ja widziałem was razem. Nie, czy help. Któryś to był z was?
Co?
Widziałem y, z pomarańczowym. Cho tylko już nie, nie mogę sobie przypomnieć. Mi się zdawało, że Midas, ale był tam też biały.
Dobra, ej, dobra, już wiesz, no to Natalka to jest.
<clears throat> Hmm.
No bo ja byłem w adminie, ja byłem w adminie i jak jest ten takie do patrzenia, gdzie są ludziki, co nie? To ja widziałem, ja widziałem, no patrzyłem, te takie chciałem pobawić się w detektywa, że zobaczyłem, myślę sobie, o, dobra, nie ma ciała.
A to nie, bo y, ja robiłem, ja robiłem sobie misję, tam butlę i widziałem, jak przychodził Victus Pro i potem widziałem y, ciebie i tego, Natalkę. W- Widziałem was razem, albo Natalkę na pewno, ciebie może mi się przewidziało, tego pewien nie jestem, nie?
Na sto procent ja nie byłem z pomarańczowym, ja szedłem z purple.
Tak, każdy daje na help, no chyba, że ty napisałeś.
No nie!
Dobra.
Dobra, czyli to był help.
<laughs> Nie! Nie umiem być impostorem.
Właśnie powiem ci tyle, jak, jak ty już powiedziałeś, że ktoś szedł, no to powiem tyle, ja już wiedziałem, że to jest na sto procent Natalka, bo ja byłem w adminie i sobie patrzyłem w tych takich, gdzie są ludzie, co nie?
Dobra, ej, ale daj y, confirm eject on.
I w którym momencie. No właśnie, ale po co to, jak jest jeden impostor, to i tak, i tak jak wywalimy randoma, to wtedy kończy, to wtedy wracamy dalej do grania i wiemy, że to nie był on.
No, no tak, ale, ale, ale wtedy po prostu tak,
A jeśli...
Ej, akurat...
je, tak ładniej wygląda według mnie.
Dobra.
Ej, akurat ten Victus się w- skanował wcześniej.
Ej, ale nie, wie, ale, ale miałeś mikrofon włączony?
Powiem tyle.
I słyszałaś nas? Ja, myśl, ja myślałem, że to ty, no bo y, najpierw y, ja robiłem butlę, najpierw podszedł do mnie Victus Pro i se poszedł.
Co?
Potem widziałem, jak, żeś ob- jak ty żeś obok przechodziła, nie? A teraz Victus Pro nie żyje, no to sko- y, złączyłem fakty. Dobra, wyciszamy się.
Dobra, no to lecimy kolejną.
Ja tak randomowo łaziłam.
Dobra.
Dobra. Oto poszłem po ten krążek. O, ostatnia runda. Yy, poszłem po ten krążek z... Oj, to jaka ciekawa runda. Yy, poszłem po ten krążek z tym. Yy, z Midasem. On powiedział, ale byłaby beka, gdybyś se tak raz rzucił i by gdzieś to poleciało, i, i by to do jakiegoś okna wleciało. No to tak dla beki se rzuciłem. I zgadnijcie co. Kurwa, kurde, do sali, y, żem jednej to wrzucił. Normalnie, żem to wrzucił do sali. Dobra, trzeba zniknąć. O nie! O, tutaj nie było gdzie zniknąć, nie? O nie, patrzcie jak ten pasek jest. Blisko. A ja muszę, muszę zabić ich aż tyle, a czas jest mały. Właśnie.
Wo dwa.
Dobra, gdzie było ciało?
O dwa.
No.
Eee, Karol jedyny szedł od dwa, ale on chyba od dołu przyszedł od tego bałwana, co jest tam, koło elektrycznego. Więc... O, sorry, walniemy w mikrofon. Yy, więc, no...
Dobra, ale jak...
Karol jest najbardziej...
Ale jakby co, to będzie ostatnia gierka, bo już dwadzieścia minut, nie? Ale...
Dobra.
<clears throat> Ale to nie ja, owszem, szłem do O dwa, zrobiłem tam misję i żem wyszedł górą, nie?
Dobra, ja daję, ja daję na niebieskiego, bo on od razu pisze, to nie ja.
E... Dobra. E, mijałem po, owszem, mijałem po drodze... Yy... Mijałem kogoś po drodze, już nie pamiętam kogo. Yy... Ale...
Kurde, jakbyś pamiętał kogo, to już byśmy wiedzieli, kto to.
Ale nie, mi się...
Ja ciebie, ja ciebie mijam.
Aha, no to może i ciebie. Ale kogoś... Ale kogoś mijałem i ten... No i w sumie tyle. Co miałem do powiedzenia.
No to ja ciebie, ja jak wtedy szedłeś tam od, od lewej strony ko, przez elektryka, ja ciebie widziałem i później Natalka jeszcze szedła.
No ja ciebie też widziałem, żeś...
E, Widziałem, jak skręciła na dół.
Widziałem, jak żeś robił tą misję z tym wężykiem, to jest bodajże. Widziałem, jak żeś się tam zatrzymał.
Dobra, ej, ej, Mientka głosu. Mientka głosu. cztery sekundy. Dobra. Ja daję Shimi, bo on od razu napisał, to nie ja.
Ufam ci.
Ja nie wiem, czy to on, ja na beki go wyrzuciłem.
O nie.
Aha. No to...
To nie on.
No to fajnie, nie? Tak trochę.
Aha, czekaj, mam się wyciszyć. Nieważne.
Właśnie.
<laughs> Lol. Dobra, jestem wyciszony, więc jest git. Trzeba czekać piętnaście sekund. No bo... Mhm, trzeba czekać, niestety. Trochę dużo czasu, nie? Dobra, mam wyciszony, bo gdy, gdybym nie miał, to bym mnie słyszeli, to już by był ten, nie? Już bym się sprzedał. Kurde, szukam kogoś. Szukam tu kogoś. Ja już mogę zabijać, nie? A to już zaraz będzie połowa. Fuck. No nie, nikogo nie widzę! Jestem na komputerze, sabotaża mogę użyć tylko na stojąco. Muszę go użyć, żeby trochę zatrzymali się z tymi misjami, nie? Bo to to... Wykonają to, ale... Musiałem to zrobić, żeby się trochę powstrzymali z tymi misjami. Bo oni pędzą jak wiatr! A ja nic zrobić nie mogę. No pa! Pa, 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 zaraz połowa będzie... Tylko dwie osoby nie żyją, nie? I tylko jedna z mojej ręki. Tak być nie będzie. Tylko od tej dziurwy nie można wychodzić. Ej, gdzie są wszyscy? O dobra, jest Seba. P V P. Tylko jest na publiku. Dobra. Trzeba zwentować i uciec. Dobra. Midas chyba chce mnie śledzić. A niech się... A niech próbuje, za dziesięć sekund zginie. Jeszcze help tu jest.
Dobra, nie wiem, o co chodzi.
No.
Ale tak, mówię, Lime nie żyje, a on był jedyną potwierdzoną osobą przeze mnie.
Mhm. E, no to Midas, ty wiesz, że nie ja, no bo chodziłeś ze, za mną, nie jesteś, i ty też nie jesteś, no bo chodziłeś za mną, jak mówiłem, więc no.
No tak, bo ja właśnie patrzyłem sobie właśnie w adminie y, i właśnie chciałem zrobić takiego, takiego właśnie, takiego jakby detektywa i chciałem ogarnąć takie bebeki jak na, na jednym odcinku.
Wiem. Wiem.
Dobra, ej.
To kogo podejrzewacie?
De
Bo ja w sumie nikogo, ja robię misję. Ale została mi ostatnia.
ja, po, ja podejrzewam, ja podejrzewam bardzo thebigrola.
Ale przecież chodziłeś za mną, o co ci chodzi?
Tylko, tylko na, tylko na, tylko Wicio na kamerach widział cię, jak wyskakiwałeś z wenta.
A ja nikogo po drodze nie widziałam, jak ja łaziłam.
Co?
Wicio cię widział, jak wyskakiwałeś z wenta na kamerach.
Kto?
No, pomarańczowy cię widział.
No, ale nie, on kłamał, dobra, przegraliście, to X D w was. Dobra, przegrywacie to.
<laughs> Bardzo fajnie przegrywamy. Bardzo fajnie.
Cicho, dobra.
Ej, właśnie tak mi coś, ej, tak
Y,
Ej, ja akurat nie miałam co robić.
mi coś śmierdziało, bo...
Ja skończyłam taski, nie miałam co robić akurat.
dobra, dawaj ta play again. O, wywaliło mnie, X D.
Oj.
Yy, X D,
Dobra.
Też.
ja mnie też, dobra, tworzę...
Dobra, akurat teraz dobrze, bo będę kończył odcinek. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie, bo to aż dwadzieścia pięć minut. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego i cześć, cześć. Pożegnajcie się.
Elo.
Bye.